Księżna Kate choruje na nowotwór, ale stara się znów brać udział w życiu publicznym. Co jakiś czas jednak wracają pogłoski o tym, że jej stan zdrowia uległ pogorszeniu. Pałac Kensington przekazał oficjalne oświadczenie w tej sprawie. Księżna Kate w marcu informowała, że zdiagnozowano u niej nowotwór. Niecałe dwa miesiące wcześniej taką samą smutną wiadomość o sobie przekazywał król Karol trzeci. Wspólne doświadczenia wzmocniły ich więź i oboje bardzo wspierali się w trudnym okresie. Niedawno media obiegła informacja, że, który miałby między innymi układać harmonogram spotkań pary książęcej. Wygląda na to, że sprawa jest powiązana ze zdrowiem księżnej Walii. Będzie teraz coraz bardziej włączać się w działalność publiczną, żeby nie musieć przekazywać swoich funkcji innym osobom. Portal Harper's Bazaar uzyskał od Pałacu Kensington oświadczenie, które wskazuje na to, że rokowania księżnej Kate są bardzo dobre. Księżna jest na drodze do wyzdrowienia, obecnie wciąż przyjmuje zapobiegawczą chemioterapię. Kurację, którą zaczęła w lutym, czytamy w komunikacie. Księżna Kate towarzyszyła rodzinie podczas świętowania królewskich urodzin. Udział w paradzie Trooping the Colour wywołał falę ekscytacji, ponieważ było to pierwsze od czasów ogłoszenia choroby. Ostatnio wręczała też Puchar Wimbledonu na finale wielkoszlemowego turnieju. Żona księcia Williama jest patronką klubu sportowego, który od lat odpowiada za jego organizację.